Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsza decyzja Europejskiego Banku Centralnego doprowadziła do silnego osłabienia europejskiej waluty i notowania euro U S D dotarły tutaj nawet w okolice poziomu jeden jedenaście. Widzimy, że w tym miejscu wypada zniesienie zewnętrzne Fibonacciego dwieście sześćdziesiąt jeden osiem i właśnie z tego poziomu tutaj doszło do wzrostowego odreagowania. Nastąpiła tutaj realizacja zysków z tych krótkich pozycji i notowania ponownie znalazły się powyżej poziomu jeden dwanaście. Teraz znajdujemy się na jeden dwanaście pięćdziesiąt i znajdujemy się dokładnie wewnątrz tego klina rozszerzającego się, który jeszcze jakiś czas temu wyznaczał tutaj na interwale H jeden kierunek notowań. Wydaje się, że teraz to miejsce, to miejsce wsparcia może tutaj działać dosyć zachęcająco dla strony popytowej, a gdyby nawet notowania nieco zeszły na jeszcze niższe poziomy, to myślę, że okrągły poziom jeden dwanaście także powinien tutaj bronić kupujących i niewykluczone, że to wzrostowe odreagowanie będzie przez jakiś czas kontynuowane. Oczywiście ten poziom jeden jedenaście jest już, można powiedzieć, dosyć takim niskim poziomem, co będzie sprzyjało temu, że liczba chętnych do dalszej gry na spadki będzie mniejsza i dlatego też niewykluczone, że ten trend spadkowy już nie będzie taki dynamiczny, jak obserwowaliśmy to wczoraj i jeszcze w czasie dzisiejszej sesji. Jeśli chodzi o parę U S D J P Y, to obserwujemy tutaj w dalszym ciągu taką, można powiedzieć, konsolidację. Notowania znajdują się teraz poniżej poziomu sto osiemnaście, no jednak tutaj wydaje się, że perspektywa dalszych wzrostów jest spora. Przede wszystkim wynika to z tego, że tutaj cały czas pozostajemy w tej strukturze pięciofalowej. Widzimy, że teraz notowania znajdują się w tej spadkowej czwórce. Oczywiście gdyby doszło tutaj do wybicia się górą z tej linii trendu spadkowego, która tutaj w krótkim terminie oczywiście stanowi swego rodzaju opór, to dalszy ruch wzrostowy mógłby odbyć nawet w kierunku poziomu sto dwadzieścia cztery zero zero, gdzie mamy oczywiście długoterminowe, wieloletnie maksima i być może właśnie dopiero z tego poziomu dojdzie do jakiejś ponownej, większej korekty i myślę, że obecne poziomy w dalszym ciągu są atrakcyjne do tego, aby wejść w długie pozycje i przyłączyć się do tego ruchu wzrostowego. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.